Hej, hej, czyli witajcie w kolejnym, chyba już nawet 10. odcinku z Wyzwania Księżniczek Disneya.
Goyim.
W pierwszym pokoleniu Śnieżki.
Illinois.
Czuję, że dawno nie nagrywałam Śnieżki, naprawdę na razie pokażę wam, co zbudowałam ostatnio. Tak mi się przynajmniej wydaje, że ja to ostatnio budowałam i tego nie pokazywałam. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się nie będzie to powtarzać po prostu, że to jest coś faktycznie nowego. Dom raczej sam w sobie się nie zmienił za bardzo z zewnątrz. Dom raczej nie. Tu mamy tak, jak było. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie jest tak nas na okna widać, że mam 162 simoleony, jest bieda bardzo. No, ale za to mamy szklarnię. Żeby nasza Śnieżka mogła tworzyć bukiety. Raczej będziemy sprzedawać jakieś tam kwiatki, ale głównie chodziło mi o te bukiety, żeby było tak, wiecie, co robić. I tu mamy piętro. I to piętro nabrało kształtów. Tu będą pokoje dla dzieci i jedna łazienka. Jeszcze nie wiem tutaj, czy coś na tym korytarzu będzie. Czy jakiś jeszcze jeden pokój zrobimy. Nie wiem, nie pamiętam. Na razie nie mamy tyle dzieci. Tak to na razie zostawiam. Ważne, że mam to piętro. A nie, faktycznie sam dom też się zmienił, bo przecież ja tu miałam tylko kawałek zrobiony wtedy. Tu, gdzie jest to okno. No w każdym razie dom z zewnątrz też się zmienił. Jeszcze będzie do poprawy. Oczywiście. Będzie trochę upiększany ogółem, bo na razie po prostu wygląda jak klocek z drzwiami i dwoma oknami, czy tam trzema tutaj. No. Ale ważne, że już mamy to piętro zrobione w miarę. I mamy mini szklarnię, totalnie mini szklarnię, żeby można było zarabiać pieniądze, bo zimą nasza Śnieżka nie może chodzić do pracy. Ogólnie nie może chodzić do pracy, więc zimą nie mamy za bardzo co z nią zrobić poza właśnie tymi kwiatkami i roślinkami. A ja zmieniłam porę roku na 2 tygodnie, akurat jak się zima zaczęła. Co nie było najrozsądniejsze, do tego jeszcze ta zima nie jest ładna. No jest brzydka, jest jesienna, nie zimowa, więc szkoda gadać. No ale nieważne, rozgadałam się fest. Rozgadałam się na temat kwiatków. Do tego, jakby może ktoś mnie oglądał i chciał zostawić jakiś komentarz, to będę wdzięczna za podpowiedź, dlaczego ja tu nie mogę pływać. Ja bym chciała, żeby w tym oczku wodnym tu dało się pływać. Nie chcę tego rujnować, żeby zrobić basen, bo z basenu to już nie będzie tak ładnie wyglądało. Myślałam, że da się w tym oczku wodnym pływać, jak będzie głębiej. No i tak kombinuję co tydzień. No może nie co tydzień, ale co jakiś czas kombinuję, powiększam, to zmniejszam, to coś tam. I dalej nie idzie w tym pływać. A ja bym chciała, bo jednak mamy mieć syreny teraz. Dużo syren mamy mieć. Więc jakby ktoś wiedział, dlaczego jest tak, a nie inaczej, to proszę dajcie mi znać. Bo nie wiem. Może faktycznie będzie trzeba zrobić basen. Ostatnio skończyliśmy na tym, że wyprawiliśmy chyba urodziny dzieciakom.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak mi się to kojarzy, że były urodziny na toddlerów, więc mam teraz 3 toddlerów w domu i już wam mówię. Najbliższe urodziny mamy w niedzielę i to będzie Attin. Dobra, zaczynamy naszą rozgrywkę. Nasz Tryton potrzebuje się wykąpać na pewno i coś zjeść. Śnieżka by mogła do toalety, ale niech przygotuje może śniadanie, znaczy obiad, niech będzie obiad. A rybne taco nie jest dobrym pomysłem, jak oni są syrenami. Dobra, niech będzie ten makaron z serem. Nasz Attin nie jest śpiący, ale nie mam za bardzo co z nim zrobić, więc jakieś umiejętności? Komunikacja, myślenie. A niech rozmawia sobie z bratem. Rozmawia o ulubionym kolorze z bratem. Brat też nie ma co robić. A nie, brat w sumie by... On jest niezależny. O, on jest niezależny. To skorzystaj z nocnika. A ty? Ty też chcesz z nocnika. Ojeju. Dobra, Śnieżka nam już ugotowała obiad. Myślałam, że zje może razem z mężem, ale mąż musi wykąpać jeszcze dzieci, więc to trochę niemożliwe. Śnieżka poszła jeść u dzieci, żeby jak najwięcej czasu z nimi spędzić. Przeuroczo. Dobra, ten tu musi się załatwić. Ten nic nie musi, więc niech sobie poukłada. No to też się musi załatwić, ale aktualnie nie może. A ty już się wykąpałeś, to idź sobie zjeść może najpierw. Dobra. Pranie jeszcze wysycha. My zaraz z Śnieżką pójdziemy do ogrodu. W sumie to weź wykąp Agatę. Śnieżko. A zaraz pójdziesz do ogrodu. No, ja tu sobie trochę poogarniam. Co jak? Jak będzie się coś ciekawszego działo. Czyli dzieci już będą ogarnięte, a ogród pewnie będzie już zrobiony. To się odezwę. Dobra, dzieciaczki ogarnięte, ogród ogarnięty. Nasza Śnieżka zrobiła dwie kompozycje. I nasza Śnieżka miała bardzo jakąś obawę przed... Bardzo jakąś... Miała obawę przed porażką, dlatego zachowałam jej te bukiety, w sensie zachowałam też, żeby wam pokazać, że je zrobiłam, ale wykorzystamy to właśnie, żeby spróbować jej ulżyć z tą obawą, jakkolwiek to nazwać. Także popisuj się pracą przed nie Travisem, Tritanosem. Chociaż Travis mu pasuje nawet. Dobra, ale popisuj się tą pracą.
Shusha Flemon.
Przez ścianę mu pokazujesz? Okej. Okej. A Tritanus za to miał obawę przed niewiernością, także też z nim pokażę oddanie na przykład. Rozmawiaj o małżeństwie.
Fuiza.
Rozmawiaj o obawach dotyczących związku.
Flis Borb.
Yaba Yaib Zenks Girjafrolus.
Conqueroo. Barawa.
Oh.
Waxel.
No. Także przesłodko, trzeba im to łagodzić. Zazwyczaj po prostu pijemy eliksiry, żeby pozbyć się tych obaw, ale to jest jakieś dodatkowe urozmaicenie moim zdaniem, więc spoko.
Arbo Joib.
Zobaczmy, jak wyglądają. Nadal ma obawy przed zdradą.
Uchima.
A nie wiem, czy to kiedyś tam znika, czy nie. Ale jej obawa znikła.
Kitsune.
Nie widzę, żeby miała jakąś obawę.
Kuna.
Śnieżka jest bardzo, bardzo mocno zmęczona, ale ja bym chciała, skoro już mamy trzy dosyć duże dzieciaczki, w sensie duże, no już powoli sobie same ze sobą radzą, to ja bym chciała, żeby postarali się o kolejnego bąbelka.
Amuki Groba. Arben Dufour. It's Shlu.
Breno Larkim.
Lang.
Weezok. Oh.
Nasz Tritanus będzie szedł do pracy za godzinę, więc niech się szybko wykąpie i niech zje sobie resztki z wczorajszego obiadu. Attin musi skorzystać z toalety. W ogóle wy widzicie to? Mamy śnieg w końcu! Jak się utrzyma, to zrobimy z dziećmi bałwana. Oby się utrzymał. Bo to jest chyba, jak patrzyłam sobie w ten kalendarz simowy, to chyba to jest jedyny dzień, kiedy będzie padał śnieg tej zimy. Plus ten, co padał pierwszego dnia zimy, ale on znikł jeszcze tego samego dnia chyba. Więc mam nadzieję, że ten się już trochę utrzyma. I że uda nam się ulepić jednego bałwana chociaż z dziećmi. Nie wiem, czy nie są na to za małe, ale no nie wiem, nie próbowałam jeszcze. Zobaczymy. Dobra, Attinowi trochę wskoczyło nawodnienie, więc niech pójdzie sobie coś zjeść jeszcze. My tu będziemy mieli znowu problem z praniem. W ogóle w pralce coś jest? Nie, to dobrze. A, i w ogóle kupiłam nową wannę. Nie wiem, czy ona już była ostatnio, czy nie, ale jest nowa, żeby dzieciaki szybciej można było wykąpać, bo ostatnie odcinki to po prostu był hardcore. Cały czas tylko było spanie, jedzenie i kąpanie wszystkich. Także no, jest nowa, żeby było trochę szybciej. Tak. Powoli, powoli będziemy ulepszać ten dom. Odremontowywać. A właśnie. No dobra, nasza Śnieżka musi do toalety, więc niech skorzysta. Nie będziemy sprawdzać, czy jest w ciąży. Powinno nam to jakoś na dniach wyskoczyć, więc będziemy na to czekać. Jak nie, to po prostu spróbujemy drugi dzień. Drugi raz, sorry. No, ale my tu mamy te kwiatki. No i ja nie będę sprzedawać tych, co zebraliśmy ze szklarni. Nie mogę się rysować. Ale sprzedamy te bukiety. Mamy tutaj dwukolorowy drapieżnik. Jakość kiepska, no trudno. I letni poranek jakość normalna, więc zobaczmy. 138. No nie najgorzej, nie najlepiej. A Tritanus niech... Poprawa, a może ma znudzenie.
Niech gromadzi próbki ziemi, to będzie wbijał logikę i wtedy ma szansę na... Oj. I wtedy będzie miał szansę na awans. Tak. Nie wiem, czego on potrzebuje. Wszystkiego po trochu. Niech sobie porozmawiają o zabawkach. Ten wszystkiego po trochu jeszcze bardziej. A ona? Ona niech sobie... Aha, bo ona sama nie może. No to obejmij mi się. Śnieżka niech przeszuka kieszenie najpierw i wstawi pralkę. Wiem, pranie jeszcze na mnie wyschło na sznurku. O nie, jednak wyschło. To najpierw pranie zrobimy, bo teraz już nie musi prać w bali na szczęście. I zajmiemy się dzieciakami. Bo już nam te ciuchy wszędzie. Pranie zrobione. Znaczy tu już się bierze kolejne. Więc fajnie. I teraz zajmujemy się dzieciaczkami. Także nie wiem. Myślę, że damy najpierw Atinowi jeść. Na jedzenie Atin. Kanapka z serem. I później pójdziemy wykąpać Alana. I później zamiana, a później Agata. Bo Agata chyba potrzebuje tylko skorzystać z nocnika. A to trochę to zajmuje, więc to na koniec.
Cloin.
Więc tak, nasz Tritanus dostał awans, bo wbił drugi poziom logiki pracy. Dzięki temu, jak pracował. Więc super. A my ponadto dzisiaj mamy festiwal śniegu. Więc wybierzemy się tam. Tylko pytanie jest, czy zabieramy tam dzieci. Tak sobie myślę, że może weźmiemy tylko Atina. A powiedzmy, że Agata i Alan odeślemy do babci, żeby sobie posiedziały z nią. Bo Atin czuje się zaniedbany. Więc sobie myślę, że pójdziemy w trójkę, ulepimy bałwana, póki mamy śnieg. Okej, tutaj mamy cały chyba ten festiwal. Więc podejdźmy tutaj i ulepmy bałwana z Atinem. Przebierzemy chyba tylko ich, bo widzę, że się nie przebrali w zimowe ubrania. W sensie Tritanus się nie przebrał, o może tak. Lep bałwana z Atinem. A ty ulep drugiego obok.
Go.
Gdzie jest nasz Atin? Atin stanął w miejscu. Podejdź tutaj.
Oh.
Atin tupta, tupta.
Oh.
On śmiesznie chodzi.
Monksoy. Oh.
Yips.
Dobra. Atin podszedł.
Oh. Benny Brow.
Huh? Just Asuna? Uh-huh.
Więc niech on tu posiedzi po prostu z mamą. Niech spędzi z nimi tu czas. Lep bałwana z Attinem. Pomóż lepić bałwana mamie.
Boy.
Okej, to nie wygląda przesłodko, jak on tak ten lepi bałwana, ale nieważne. Udajemy, że tego nie widzimy.
Nard.
Jak Attin lepi bałwana, odeślemy go też do babci i pójdziemy może zjechać na nartach, jak się da. Niech sobie raz zjadą i spędzą czas sami.
Hey, Brash.
No jaki bałwan. Dobrze, Attina odsyłamy. W końcu dostali jedzenie. Niech sobie zjedzą i pójdą sobie na narty.
Hey. <laughs>
Oh. Vanish.
Mm-hmm. Ah, soul soul.
O, w końcu się światło włączyło.
Shuksa Fazoo, huh?
Webby Sue. Cheems de.
Niech już nie dojada tego ramen, bo ona i tak już jest najedzona. Więc ja chcę bardzo, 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 bardzo mocno chcę, żeby oni pojechali na te narty. O, jedź na górę z Snow. W ogóle patrzcie, jaki dino fajny. Wcześniej nie widziałam, a to jest chyba zrobione tak, wiecie, że niby, że ze śniegu. Fajnie, fajnie to wygląda. Dobra, nasza Snow zaraz powinna być już u góry. Będziemy zjeżdżać na nartach. Weźmiemy sobie łatwą trasę. Ty może idź sobie na narty. Aha, to wy możecie razem. To weźcie średnią intensywność nart. Tak to zróbmy. I razem. Kurczę, przez te choinki będziemy skakać. Wiem, że Śnieżka jest zmęczona, to już jest norma. Zawsze jest zmęczona. Zawsze ktoś musi być tutaj zmęczony. Może następnym razem, jak będziemy jeździć częściej na nartach, to może mu kupimy narty, bo wyskoczyło powiadomienie, że ma kiepskiej jakości narty. Żeby sobie kupił. Gdyby to było takie proste i tanie. <laughs> Dobra, Tritanus to po prostu szaleje. On już skończył. A Śnieżka sobie powoli śmiga na tym. I przynajmniej sobie relaksuje się na tych nartach. Ale musieli się wywalić, no. <laughs> Lubi jazdę na nartach, pewnie, że lubi. Jeśli jej się to podoba, to jak najbardziej nie. No dobra, to niech sobie zjedzie jeszcze raz i pojedziemy już do domu.
Aha, bo ten sobie wybrał wielokrotnie, to on sobie sam wybrał. Czy jak? Nie rozumiem. No dobra, niech sobie jeszcze raz zjedzie i będziemy śmigać do domu, do dzieciaków, bo już jest późno w nocy. Mamy, kochani, bardzo ważną wiadomość. Bardzo szczęśliwą wiadomość. Otóż nasza Śnieżka właśnie się dowiedziała, że jest w ciąży. Nie pokazałam tego tak, wiecie, od razu, no bo grałam sobie trochę na przyspieszeniu, bo chciałam po prostu ich wszystkich położyć już spać. Jesteśmy mega szczęśliwi. Agata w tle chyba też, <laughs> chociaż nie wiadomo. Agata w ogóle nauczyła się, w sensie Agata w ogóle zdobyła drugi poziom umiejętności korzystania z nocnika, więc też super, bo nie będzie trzeba cały czas chodzić do niej, żeby jej uczyć. Ale no, jest za twoje gratulacje, Snow jest teraz w ciąży. W tej rodzinie pojawi się ktoś nowy, będzie czwarty bobas. Liczę na to, że jeden, nie bliźniacy, bo to był hardcore dla mnie.
Ah, Gasharoy.
Tritanus się też właśnie teraz dowiedział. No i tak, wysyłamy ich do spania wszystkich już. Znowu już mam mdłości. Agata też się cieszy, wiedziałam. Okej, zaniedbałam kury, w ogóle o nich zapomniałam. No i teraz przyszło, że naszym kurom się totalnie tu nie podoba. Tak więc niech Śnieżka pójdzie zająć się kurami najpierw. Możemy sprzedać roślinę użytkową, także sprzedajemy prawdziwki, grzyby i sprzedajemy arbuzy. No i teraz poczekamy z kolejnymi już do wiosny, żeby nie było. I pozbieraj cały plon. Dobrze, i ty możesz się, Śnieżko, iść ogarnąć do toalety. A ty, Tritonusie, napraw nam kibelek i kran. O Jezu! Dobra, a Śnieżka jak już się wykąpie, to będzie nam piekła ciasto.
Dla naszego Attina. Truskawkowe może nie, kokosowe już było. No to niech będzie ciasto smaku matchy. Jeszcze nie piekłam w Simsach, więc nie wiem, czy tam się kładzie świeczki, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Także Śnieżka już upiekła nam ciasto. Patrzcie, jaki on ma już ładny brzuszek. I mam mdłości, co prawda. Bo to jest chyba jeszcze pierwszy trymestr. Tak, jeszcze tak. Jak coś w tle słyszycie burzę właśnie. Także daj świeczki urodzinowe. I ja bardzo proszę, żeby wszyscy tu zaraz podeszli. Pomóż zdmuchnąć świeczki Attinowi.
Shibes.
No, więc Śnieżka zaraz pomoże Attinowi zdmuchnąć świeczki urodzinowe. I będziemy mieli już dużego chłopca.
Fluffy.
Będzie chodził już do szkoły. Jedno dziecko będzie mniej do ogarniania.
<laughs>
Tam, dram. Mamy, żeby Attin był motoryczny, więc tak zrobimy. I losujemy. Dzieci wyspy, ok. Pamiętajmy, że jedna cecha musi być negatywna, no ale będziemy jeszcze wybierać dwie, zanim stanie się dorosłym, więc spokojnie możemy na razie losować. A jak mu się nic nie wylosuje złego, to po prostu jak będzie przechodził z grupy nastolatka na dorosłego, to wtedy mu wybierzemy jakąś negatywną. I tyle. Na razie losujemy. I tak się prezentuje nasz kochany Attin. Już jako dzieciak. Agata chyba jest jakaś smutna. Weź wszystkich poczęstuj tortem. I będziemy kończyć na dzisiaj ten cudowny odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Zostawcie komentarz, lajka. Będę wdzięczna za subskrypcję, żeby ten kanał w końcu trochę ruszył do przodu, bo idziemy powolutku, tak jak ta seria w sumie. No. I co? Zapraszam też Was na TikToka. Nazywam się tam tak samo jak na YouTubie. Wstawiam tam czasami ciekawe wyzwania, które są częściej lub mniej ogrywane. Planuję jeszcze serię z modami, ale nie wiem jeszcze, jak się za to zabrać. Dopiero zaczęłam, jak ja pobieram mody, pokazałam. Także jakbyście byli zainteresowani, to bardzo serdecznie zapraszam. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego odcinka. Na razie, pa, kocham Was. Mua.